Jeśli spotkacie kiedykolwiek moją mamę, to nie mówcie jej, że w wieku piętnastu lat byłem w Jarocinie, bo to jest mój trzeci festiwal, na którym jestem.
Brawo, no to to w ogóle...
E, muszę wam powiedzieć, że to jest mój, mój trzeci fe-, to jest mój trzeci festiwal.
Tak jest, no wie, Woodstockowicz.
O tym ona wie. Całkiem logiczne z punktu widzenia tych pięćdziesięciu tysięcy lat temu. Wtedy silny autorytet, który wyglądał na osobę prostą, umięśnioną, która dobrze wyglądała albo dobrze rokowała, to był ktoś, kogo, za kim trzeba było iść. Ale teraz te atrybuty fizyczne wcale nie wskazują na to, że to jest ktoś, za kim trzeba iść. Ciekawostka, w Stanach Zjednoczonych do tej pory były tylko chyba jedne wybory prezydenckie, w których wygrał niższy kandydat.
Musicie uważać, żeby taka stabilizacja was nie uśpiła, bo często jest tak, że e, wydaje nam się, że jest tak dobrze, że przestajemy się w ogóle rozwijać. Ja uważam, że bardzo warto wrócić do marzeń z dzieciństwa, bo wtedy myślimy bezinteresownie i wtedy tak naprawdę wybieramy sobie zawody, które chcielibyśmy później, e, e, w których chcielibyśmy się później odnaleźć.
Myślenie krytyczne polega nie na tym, że my krytykujemy, tylko myślenie krytyczne polega na tym, że zadajemy sobie pytanie, hmm, ciekawe skąd to wiem, ciekawe jaka może być inna, e, jaka może być, e, inna odpowiedź i ciekawe z czego to może, e, ciekawe z czego to może, e, wynikać.
Przy każdej zmianie również jest tak, że dostajecie nową energię. Poznając nowych ludzi, nowe miejsca, dostajecie nowe energie i za każdym razem się czułem tak, jakbym kończył studia i zaczął jeszcze raz wszystko od nowa. Także to wszystko się w jakiś sposób sprawdza i, i, i jest coraz lepiej. I nie jestem zwolennikiem tego, że ludzie na przykład zatrzymują drugie osoby, hejtując je, mówiąc, że są za stare albo, albo czegoś im brakuje. Wydaje mi się, że w każdym okresie swojego życia zasługujemy na to, żeby nasze życie było, było szczęśliwe. I tego wam życzę, żebyście mieli odwagę na realizowanie swoich marzeń i na to, żeby nikt was nie zatrzymał, żebyście szli konkretnie do przodu i realizowali swoje marzenia w każdym okresie swojego życia.